Dziękuję bardzo, pani marszałek. Ja widzę, że pan minister Tomczyk niczego się nie nauczył. Nie rozumie, że jest granica, której nie wolno przekraczać, jeśli chodzi o partyjną propagandę. Dyskutujemy w parlamencie o naszym bezpieczeństwie. A pan nawet tej rezolucji chyba nie przeczytał. Pan tu nam mówił o rzeczach, które są albo nieobecne w tej rezolucji, albo stanowią margines tej rezolucji. A ja panu czytałem konkretne zapisy. Tarcza Wschód. Wie pan, było głosowanie w sprawie Tarczy Wschód. Sprawdziłem przed chwilą, czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy było głosowanie, żeby budować jakąkolwiek zaporę na granicy z Białorusią. Jak pan głosował, panie ministrze? Ja sprawdziłem. Tomczyk, Cezary, był pan przeciw. No jak pan może tu mówić, że wyście popierali bezpieczeństwo Polski? Że w sytuacji, kiedy Rosjanie przygotowali operację specjalną na naszej granicy, to że wy byliście jednością z polskim rządem, że byliście po stronie polskich obywateli na Podlasiu, Lubelszczyźnie. No niech pan nie będzie hipokrytą. Po prostu przeproście za to i nie popełniajcie tego błędu na przyszłość. Natomiast jest bardzo istotny zapisy w tej rezolucji. Mowa jest o remilitaryzacji, remilitaryzacji Europy.
Dziękuję, panie pośle.
Ba, pa, pani marszałek, jeśli mogę prosić, bo panu ministrowi pani przerwa.
piętnaście, zwracam uwagę, trzydzieści wyłączam.
Chciałem zwrócić uwagę, że są bardzo konkretne zapisy. I w tych zapi- z tych zapisów jasno wynika, że chcecie tworzyć europejski filar NATO. Nie ma czegoś takiego, panie ministrze. To jest pojęcie publicystyczne. Pan jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
NATO jest jedno i nie dajcie NATO podzielić.
Dziękuję, panie pośle. Zapraszam. Odpowiedzi udzieli sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pan minister Cezary Tomczyk. Bardzo proszę, panie ministrze.
Pan mówił o granicy, której nie wolno przekroczyć. Wie pan, jakiej granicy nie wolno przekroczyć? Nikomu, kto jest naszym wrogiem? Granicy Rzeczpospolitej. I budujemy tamę na granicy Rzeczpospolitej, na granicy z Białorusią, Rosją, Litwą, Ukrainą, która się nazywa Tarcza Wschód. I jest to projekt tego rządu, projekt zapowiedziany przez premiera Tuska i premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza. A wy w tej sprawie w Parlamencie Europejskim głosowaliście przeciw. I takie są fakty. Ale pan wspominał coś o Unii Europejskiej i o NATO. Mówiliście o różnych sprawach w tym zakresie. Szanowni Państwo, jesteśmy za Europą, która będzie posiadała własne, silne i sprawne siły zbrojne podlegające prezydentowi Unii Europejskiej. Kogo to są słowa? Panie ministrze Ociepa. Kie- kogo to są słowa? To są słowa Jarosława Kaczyńskiego. Rok dwa tysiące dziesiąty. To są słowa Jarosława Kaczyńskiego. I teraz drugi cytat. Unia Europejska potrzebuje własnej armii. Kto to powiedział? Proszę, jest pan minister Zieliński, jest pan minister Ociepa. Kto to powiedział? Świętej pamięci Lech Kaczyński.
dwa tysiące szósty rok. I powiem panu tak, panie ministrze Ociepa. Ja nie szedłbym tak daleko jak liderzy pana ugrupowania politycznego. Nie szedłbym tak daleko. Uważam, że Unia Europejska nie potrzebuje wspólnej armii, bo to jest dzisiaj fikcja. To jest fikcja i granica, której nigdy nie można przekroczyć. Ale Polska potrzebuje silnej armii. I państwa narodowe potrzebują silnych armii, bo te silne armie są sumą, która daje siłę Sojuszu Północnoatlantyckiego. Jeżeli będzie silna polska armia, jeżeli będzie silna armia francuska czy brytyjska, to wzmacniamy tym samym Sojusz Północnoatlantycki. Wy waszym głosowaniem zdecydowaliście, że nie chcecie uczestniczyć w tym, że, żeby Europa się remilitaryzowała, żeby Europa była silnym filarem NATO. Przeciwko temu głosowaliście. I ja tego, szczerze mówiąc, patrząc na pana jako byłego wiceministra obrony narodowej, nie jestem w stanie zrozumieć. Nie jestem, nie jestem w stanie tego zrozumieć. Pan mówił o rezolucji, pan przed chwilą tutaj powiedział, państwo słyszeli, pan nie czytał rezolucji. Ja panu zacytuję rezolucję. Rezolucja, przeciwko której byliście przeciwko. Ochrona granic lądowych, powietrznych i morskich Unii Europejskiej przyczynia się do bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej, w szczególności wschodniej granicy Unii Europejskiej. I w związku z tym podkreśla, że Tarcza Wschód i Bałtycka Linia Obrony